Choć gminę Mstów przecinają arterie drogowe różnych kategorii i różne podmioty są za ich stan odpowiedzialne, trzeba przyznać, że ich ogólny stan jest bardzo dobry. Spora w tym zasługa gminnych władz, które choć odpowiadają za sieć dróg gminnych, chętnie wspierają też zadania powiatowe, dzięki czemu po gminie jeździ się po prostu dobrze. Dysproporcji pomiędzy jakością arterii różnych kategorii praktycznie nie widać.
Co roku wykonujemy kilka, kilkanaście inwestycji, jeżeli chodzi o drogi czy chodniki powiatowe. Tak naprawdę nasi mieszkańcy no, nie muszą wiedzieć, czy to jest droga gminna, czy powiatowa. Tak naprawdę ich interesuje, żeby była wykonana, żeby była zrobiona. Także już któryś rok współpracujemy bardzo dobrze z powiatem, również wykorzystując też środki zewnętrzne. Tu w tym roku skorzystaliśmy z tak zwanego Funduszu Dróg Samorządowych i kilka kolejnych elementów arterii i chodników udało się wykonać.
Największą spośród będących efektem współpracy gminy Mstów i powiatu częstochowskiego zrealizowaną w dwa tysiące dwudziestym roku inwestycją drogową była przebudowa drogi powiatowej numer tysiąc sześćdziesiąt S na odcinku Rudniki-Wancerzów. Zadanie dofinansowano w ramach Funduszu Dróg Samorządowych i współfinansowano przez powiat częstochowski oraz gminy Mstów i Rędziny. Wartość całego ponad pięciokilometrowego odcinka zmodernizowanej drogi to blisko osiem milionów złotych, z czego wartość zadania na terenie gminy Mstów to dwa miliony trzysta tysięcy. Powstało ważne połączenie gmin Mstów i Rędziny przebiegające w kierunku dróg krajowych D K jeden czy D K dziewięćdziesiąt jeden. W związku z przebudową drogi gmina Mstów dokonała też wymiany sieci wodociągowej na ulicy Sadowej w Wancerzowie na odcinku około tysiąca czterystu metrów.
Droga była swego czasu bardzo dziurawa, nie miała chodnika, nie, nie było, teraz jest położona nowa, nowy wodociąg, także bardzo jest przydatna ta droga dla mieszkańców, ponieważ cały czas z tej drogi mieszkańcy korzystają, bo jest to droga też przelotowa i do, do urzędu gminy, i do, do samej gminy, i do gminy Rędziny. Także ta droga bardzo jest przydatna dla mieszkańców Latosówki.
Kolejnym przykładem dobrej współpracy samorządów gminnego i powiatowego jest realizowany etapowo od kilku lat chodnik w Kobyłczycach. W minionym roku zrealizowano czwarty już odcinek tej niezwykle wyczekiwanej i potrzebnej inwestycji. Tym razem wybudowano siedemset pięćdziesiąt metrów bieżących chodnika o szerokości dwóch metrów. Czteroetapowe zadanie na łącznym odcinku dwóch kilometrów dwustu metrów kosztowało ponad dwa miliony złotych. Tak duża wartość zamówienia wynikała z konieczności wykonania odwodnienia w postaci zabudowanej kanalizacji deszczowej w związku ze specyficznym ukształtowaniem terenu w Kobyłczycach. To znacznie podwyższyło koszty inwestycji.
Wspaniała inwestycja, bardzo potrzebna mieszkańcom i mieszkańcy bardzo zadowoleni. No jakby nie patrzeć, jest to y, poprawa bezpieczeństwa naszych najmłodszych.
E, wiadomo, że inwestycja bardzo droga z uwagi na to, że dodatkowo odwodnienie trzeba było poprowadzić. Niemniej jednak no, do, doczekała się końca praktycznie i za to jesteśmy wdzięczni.
Także chodnik wraz z odwodnieniem przy drodze powiatowej na odcinku Cegielnia-Kuchary realizowany jest etapowo. Dotąd wykonano dwa etapy o łącznej długości blisko kilometra. Ponieważ chodnik usytuowany jest w linii istniejącego wcześniej rowu, wykonywana jest też kanalizacja deszczowa. Woda z pasa ruchu poprzez wpusty deszczowe oraz kanał deszczowy jest odprowadzana do rowów przydrożnych. Kolejnym chodnikiem zrealizowanym w cyklu dwuletnim jest ten w Kłobukowicach. Pierwsza część zadania to odcinek o długości ponad czterystu metrów, część wybudowana w roku minionym zaś jest o około stu metrów dłuższa. To kolejne z zadań sfinansowanych z budżetów gminy Mstów oraz powiatu częstochowskiego. Podobnie jest w przypadku chodnika w Wancerzowie przy ulicy Gminnej. Wcześniejszy etap o długości około pięciuset pięćdziesięciu metrów bieżących był realizowany w dwa tysiące szesnastym roku i zakończony ze względu na kwestię regulacji własności gruntów przez starostwo powiatowe. Teraz został wykonany etap drugi, odcinek do skrzyżowania z ulicą Młodrzewiową w Wancerzowie o długości ponad dwieście metrów. W końcówce minionego roku pojawiła się też dobra informacja ze Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach. W wyniku powstałych oszczędności inwestycja pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej na odcinku Siedlec-Srocko uzyskała dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych w wysokości ponad trzech milionów złotych. Zadanie rozpoczęło się w grudniu, ale główna jego część realizowana będzie w roku bieżącym.
Jest to konieczna inwestycja, ponieważ droga jest w bardzo opłakanym stanie. Jest to niebezpieczne dla ruchu drogowego i przypomnę, że nie tylko tutaj mieszkańców gminy, jest to droga, którą poruszają się sąsiednie gminy, czyli Kłomnice, czyli Mykanów, czyli Rędziny.
Istniejąca droga na odcinku około trzech kilometrów jest obecnie w fatalnym stanie. Liczne spękania i dziury powodują utrudnienia w komunikacji samochodowej oraz w ruchu pieszym.